Nowoczesne systemy grzewcze w Kraśniku. Hurtimex. Technika grzewcza i sanitarna. Autoryzowany partner Buderus W A T. Wyżnianka trzydzieści dwa.
Senat i Rada Programowa L K B oraz zaproszeni goście spotkali się na wspólnym posiedzeniu, aby rozmawiać o strategii klubu w nowej perspektywie finansowej Unii Europejskiej. Jest coś bardzo pozytywnego w tym, że w L K B jest grupa ludzi, która pomimo swoich licznych obowiązków, najczęściej związanych z prowadzeniem własnych firm, znajduje czas, aby realizować coś więcej.
W tym coś więcej kryje się odpowiedzialność społeczna, wspieranie działań na rzecz rozwoju Lublina i Lubelszczyzny, inicjatywy legislacyjne w sferze gospodarczej oraz działania na rzecz sukcesu ekonomicznego firm zrzeszonych w L K B. Jak osiągnąć sukces ekonomiczny? Jak rozwinąć swoją działalność w sferze gospodarczej? Niewątpliwą pomocą są środki unijne, jakie przedsiębiorca może pozyskać.
Nowa perspektywa, w którą właśnie wchodzimy, w nowe środki unijne dwa tysiące czternasty dwa tysiące dwudziesty, to szansa, następna szansa i być może już ostatnia szansa dla Polski, dla polskiej gospodarki, no i oczywiście przez to dla polskich przedsiębiorców. Obecnie w takiej innowacyjnej części naszej gospodarki zatrudnionych jest tylko niecałe dwa procent ogółu zatrudnionych. Kraje takie najbardziej innowacyjne, jak na przykład Szwecja, to około pięć procent, a więc mamy jeszcze bardzo dużo do zrobienia, aby wreszcie Polacy zaczęli również więcej zarabiać, abyśmy mogli podnieść nasz standard życia. Musimy pracować w innowacyjnej gospodarce. Są nowe perspektywy w nowym rozdaniu środków. Jest nowy wielki program Horyzont, który będzie w pewnej części zastępował ten poprzedni program, który był właśnie dla komercjalizacji wiedzy, połączenia tego złotego trójkąta nauka, przedsiębiorczość, no i również samorządy czy rządy.
I właśnie między innymi o innowacyjności rozmawiano podczas spotkania. Innowacje powstają przede wszystkim w firmach i to muszą zrozumieć przedsiębiorcy. Gotowe rozwiązania rynkowe nie leżą w uczelnianych szafach. To firmy najlepiej wiedzą, w jakich obszarach konkurencja jest lepsza lub jakie są rynkowe nisze na ich platformie handlowej.
Gospodarka innowacyjna to są te sektory, w których właśnie są kreowane nowe technologie. To jest sektor I T, informatyczny, to jest sektor oczywiście produkcji leków. Dzisiaj medycyna, a szczególnie farmacja, jest uznana za najbardziej innowacyjny sektor gospodarki. Tam bez przerwy właściwie powstają nowe technologie, nowe leki, nowe technologie le-, le-, leczenia, no i oczywiście nano, biotechnologie. To są te, które dzisiaj jakby są driverem nowoczesnych gospodarek, takich jak Szwecja, jak Stany, Dolina Krzemowa. Oczywiście Stany też mają kryzys, wszyscy mamy kryzys, ale chodzi o to, abyśmy Jak najwięcej mogli wyciągnąć korzyści z tych, z tej części gospodarki, która jest gospodarką może bardziej skomplikowaną, opartej na wiedzy, ale również korzyści finansowe z niej przychodzące są znacznie większe i jest znacznie bardziej trudna do powielenia. Więc jeżeli mamy wiedzę, to ona tutaj u nas zostanie. Natomiast jeżeli tylko będziemy wykonawcami pewnych technologii, to zawsze te nowe technologie mogą się przesuwać do krajów o niższych płacach, tam gdzie będą niższe koszty. Musimy już teraz z tych niskich kosztów, z niskiej płacy, musimy się powoli wycofywać i przechodzić ten sektor właśnie innowacyjnej gospodarki.
Ale nie tylko o innowacyjności rozmawiano podczas spotkania. Twórzmy lokomotywy klastrowe. To hasło należy wcielać w życie, zwłaszcza obecnie, kiedy filozofia klastrowa ma być preferowaną formą organizacyjną w aplikacjach ośrodki na innowacyjny rozwój. Ważnym elementem, o którym dyskutowano, była także komunikacja. W kontekście nowej perspektywy finansowej Unii Europejskiej szczególnego znaczenia nabiera informacja na styku nauka-biznes. Lubelski Klub Biznesu rozważa powołanie Rady Naukowej L K B. Rada, w skład której zaproszeni zostaną doświadczeni w komercjalizacji wiedzy przedstawiciele lubelskich uczelni i instytutów naukowych. Lubelski Klub Biznesu zaprasza do współpracy lubelskie firmy, uczelnie i instytuty naukowe. Nawet jeśli z każdej współpracy powstanie choć jedna nowa idea, nowy projekt, skuteczniejsza informacja, czy nawet tak potrzebny dzisiaj do współpracy kapitał relacji, to warto to robić. Dla innowacyjnego Lublina i innowacyjnej Lubelszczyzny.
Podczas spotkania Rady Programowej L K B zadaliśmy sobie wzajemnie pytanie, co robić, aby przejść ze strategii przetrwania do strategii rozwoju. Co robić w sytuacji, kiedy wyczerpały się proste rezerwy, takie jak restrukturyzacja czy odchudzanie naszych firm. Szukanie rozwoju naszych firm we współpracy z uczelniami, w podnoszeniu naszej produktywności. To jest odpowiedź, która dzisiaj padła.